Cześć, witam. Nie wiem, czy wszyscy dotrwali tam do końcówki ostatniego filmiku. Wydaje mi się, że nie. To pokazuję i objaśniam, w czym tu jest problem. Mianowicie tutaj z tyłu był wyciek oleju. No, sączył się tutaj olej wyraźnie. No ciężko było, jak to było przykręcone wszystko, to ciężko było dokładnie ocenić, skąd to leci, ale ja tu próbowałem silikonować i tak dalej, żeby zobaczyć, skąd to leci i najprawdopodobniej wyciek był tutaj spod uszczelki pod głowicy, gdzieś tutaj w tych okolicach. I ja uważam, że tutaj tu jest ten kanał olejowy i z tego kanału olejowego jakoś ten olej przedostawał się i wydostawał się tam z tyłu silnika. Z tego, co tam patrzyłem, no, szukałem w internecie, to, to zawsze te silniki są tutaj zapocone, czy to w Hyundaiu, czy w Toyotach, bo to jest bliźniacza konstrukcja. I jak ja rozbierałem ten silnik, to też, też było tutaj, no widać, że tutaj ten olej też leciał, bo tutaj było wszystko oblepione brudem z olejem, więc no coś jest na rzeczy. Tak, no oczywiście no musiałem to wszystko rozkręcić i nie udało się tak rozkręcić, jak wspomniałem na wcześniejszym filmiku, żeby ściągnąć tylko głowicę, a zostawić tą pokrywę boczną tutaj rozrządu, bo z powodu tego, że tutaj ślizg od rozrządu jest przekręcony do bloku, a druga śruba jest do głowicy. I gdyby ta, gdyby ta pokrywa była tutaj bardziej wyoblona, albo gdyby tutaj była jakaś rewizja, to dałoby się wykręcić tą śrubę i wtedy można by było głowicę zdjąć, bo tu kołków ustalających nie ma. Właśnie ja bałem się, że będą tu kołki ustalające z tej pokrywy bocznej, ale nie, one są niżej. Więc myślałem, że ktoś przewidział to, żeby zdjąć tą e, samą głowicę, ale no ta śruba jest tak tam ciasno spasowana, że może jakimś cienkim kluczem, ale to wtedy by trzeba było trochę luzować wtedy tą głowicę. Yy, nie, no to jest w ogóle, a później żeby to uszczelnić dobrze silikonem i tutaj yy, wsadzić, no to raczej utopia. No więc niestety, no musiałem to wszystko w morderze kopane rozebrać. Yy, I też jeszcze, bo to ja tu w, w tym kolektorze i tam za katalizatorem yy, śruba mi się wcześniej jedna ukręciła, a teraz się ukręciła przy rozbieraniu druga, więc musiałem go wyciągnąć i tam no spawać, wyciągnąć. No udało mi się to wykręcić, ale no to też było, było trochę boju, że tak powiem. I teraz jeszcze nie wiem, czy, czy ten kolektor, jak jest głowica przykręcona, czy da się wyjąć, bo jak jest głowica i pokrywa na, od góry na głowicę, to na pewno ten kolektor tutaj nie wyjdzie. A żeby go dołem wyciągnąć, trzeba było półoś wy-, wyciągać, więc, więc też zwróćcie na to uwagę, chociaż być może gdyby jest, gdy jest sama głowica, to da się, da się go wyjąć. No. Może jakby tutaj silnik jeszcze opuścić, no pewnie by się jakoś dało wyjąć. No ja go tutaj wrzuciłem, żeby... Jeszcze pamiętałem, że go wrzucić, żeby później, kurczę, nie, nie, nie złożyć silnika i żeby znowu nie było problemu z, z kolektorem. Ech, ja tu zastosuję swój patent, oczywiście idzie nowa uszczelka, yy, zastosuję swój patent. Nie będę zdradzał do końca, jaki to jest patent, bo nie wiem, czy on yy, przyniesie efekt. W każdym bądź razie staram to się składać bardzo czysto. Yy, no i zobaczymy, czy, czy, czy będzie leciało, czy nie będzie leciało. Yy, w każdym bądź razie konstrukcja uszczelki pod głowicą to są dwie blaszki. Jedna od góry, druga od dołu i ja mam takie podejrzenie, że, że między tą jedną a drugą blaszką po prostu ten olej sobie tutaj wyciekał. No, czy to jest dobre podejrzenie, czy nie? No nie wiem, zresztą konstrukcja, no nie wiem, te blaszkowe uszczelki yy, w innych samochodach wiem, że sprawiałem problemy. Nie wiem, czemu tutaj nie może być zastosowana inna, być może na to, na konstrukcję taką, że tu są, że ten środek jest oddzielnie od, od tego korpusu zewnętrznego. Znaczy nie oddzielnie, tylko po prostu jest wydrążony i nie ma, nie ma tutaj, nie, nie, no nie wiem, no takie tylko tak podejrzewam, że, że no ale te blaszkowe uszczelnienie, no nie wiem, no, no chyba jest kiepskie, chociaż, no chyba, że tutaj jest jeszcze, może być blok pęknięty i wtedy, wtedy tutaj, no, mo-, można by było uszczelnić, nie wiem jaka, i tak by tam leciało. Czy to jest możliwe? Nie wiem. Nie wiem. No oby nie, oby nie. No dobra, y, staram się, tak jak mówię, złożyć to jak najczyściej w rękawiczkach. Już tutaj wszystko odtłuściłem dokładnie. Y, jeszcze raz to przelecę przed samym złożeniem. No i co? No i, no i składamy, no i zobaczymy. Na pewno w tym filmiku się dowiecie, czy, czy, czy to już jest koniec, czy nie wiem, jak to już jeszcze nie jest koniec, to nie wiem, czy jeszcze będę tutaj działał z tym silnikiem, bo już mam go dość. No ale ambicja, ambicja każe, każe się nie poddawać, no. No ale nie, no. No jeżeli tutaj już będzie uszczelnione i będzie wylatywało, ale to znaczy, że gdzieś jest pęknięcie albo głowica, chociaż nie, raczej głowica nie, bo, bo to tak było, w, no nie widać było, żeby tam po głowicy ściekało, tylko było widać od uszczelki w dół, więc, więc yy, bardziej bym podejrzewał blok.
No, chociaż no wiadomo, no na oko to tym bardziej, że ten olej też jak on się nagrzeje, to zaczyna wylatywać, więc też jak się nagrzeje, to wiadomo, metal się rozszerza i być może jest jakieś mikropęknięcie, które też się rozszerza. A tutaj jest, tutaj jest ten kanał, przechodzi, tu jest do napinacz od łańcucha rozrządu, więc, więc ten kanał może być, może być tutaj, no chociaż, chociaż kurczę, ten olej było widać ewidentnie, że on tutaj e, był aż, aż tutaj na, od, na tej uszczelce, więc, więc no, wydaje mi się, że na, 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 najprawdopodobniej to, to jest przyczyna uszczelka pod głowicą, że ten olej wycieka. No ale mogę się mylić. No dobra, yy, zaraz składam tą głowicę, yy, składam to wszystko, znowu to silikonowanie pieprzone, kurczę, jakby nie mogli tu uszczelki wymyślić, uszczelkę by człowiek przytknął, zakręcił i, i z głowy, a tak to trzeba silikonować, później kurczę, można przy tym silikonowaniu albo nawalić za dużo silikonu, albo za mało, yy, i też będzie problem. Ach, no nie, tutaj nie wiem, chyba konstruktorzy i uszczelka, kurczę, pod miską olejową i uszczelka tej bocznej pokrywy jest. Szkoda, że jeszcze uszczelka pod głowicą nie jest na silikon. Może by lepiej trzymało. Dobra, yy, składam i no i za chwilę się widzimy. No nie wiem, czy za chwilę, bo no trochę tego składania jest. Może dzisiaj złożę. Dzisiaj postaram się złożyć, założyć głowicę yy, i złożyć tą boczną tutaj yy, obudowę z rozrządem ze wszystkim i na ten silikon ją tutaj zakleić. Niech ona sobie do jutra postoi, wyschnie dobrze. No i złożymy do końca, odpalamy i zobaczymy. No i dobra, złożony silnik, złożony drugi raz. Tak pracuje. Nie słychać żadnego pukania. No i powiem, pracuje bardzo ładnie, no. Przejechane jest dwieście kilometrów. Z tyłu, gdzie tutaj leciało, jest już sucho. No, zgodnie z moimi przewidywaniami wyciek był tutaj spod tego kanału olejowego. Ten kanał olejowy jest, ma dosyć cienki przekrój i on tutaj zasila, smaruje wałki całe tutaj, czyli wszystkie te łoża wałków, więc to jest dosyć duże ciśnienie. No i ta uszczelka tutaj jakoś nie trzymała. No złożyłem to na nowych śrubach, na nowej uszczelce.
No i trochę na patencie, który zostawię dla siebie. No ale widać, że zdał egzamin, bo jest sucho, yy, nic nie leci. Silnik ładnie jeździ, ma czuć, że ma moc. Yy. Ciężko jeszcze było tutaj go odpowietrzyć z tego płynu yy, chłodniczego. Tutaj musiałem roz, rozpinać wszystkie te rurki od nagrzewnicy, żeby wreszcie ten obieg zaczął pracować. No, no i wreszcie jako tako się odpowietrzyło. Nawet tutaj yy, z płynu było wszystko. Więc teraz trzeba dolać, ale nie mam zielonego płynu, muszę kupić i dolać. No i tyle, co tutaj, co tutaj dodać, no. Yy... Koszt całego remontu, no to jest yy, około tam trzy tysiące sześćset. No i pewnie jakbyście robili to u mechanika, to, to kosztowało, za robociznę pewnie wziąłby drugie tyle. Yy... Co tu jeszcze powiem? Moja rada jest taka, jeżeli macie takie stuki, jak były tutaj w tym Hyundaiu i macie to w swoich samochodach, to nie róbcie nic z tym, jeździcie, aż padnie i dopiero wtedy ewentualnie coś zróbcie. Tyle, bo jak, tak jak mówię, gdybym nie sprzedawał tego samochodu, to, to nic bym z tym nie robił, jeździł dalej i tyle. Yy... No i myślę, że to już jest ostatni odcinek z serii Hyundai trzydzieści. Ostatni, piąty odcinek tej, tego dramatu. No i tyle. I myślę, że już więcej filmów z tym samochodem nie będzie. Odpukać. Yy... No i to by było na tyle. Tutaj jeszcze wrzucę wam na koniec rozpiskę, co ile kosztowało. Oczywiście nie złożyłem tego na, na oryginalnych częściach, bo ten pewnie na złożenie tego na oryginalnych częściach to pewnie te części kosztowałyby pięć tysięcy. No a to jest sorry, no ale pięć tysięcy no to, to już jest. Yy, a jeszcze jakby ktoś miał to na pięć tysięcy i mechanik, no to nie wiem, siedem, osiem trzeba by było dorzucić. No. Jeszcze jedna rzecz tutaj, yy, jak szukałem informacji w internecie yy, odnośnie tego wycieku tutaj z tej spod yy, uszczelki pod głowicą, yy, to jest yy, jakaś przy, przypadłość tych yy, silników, bo zawsze tam jest zapocone i tutaj w tym moim silniku też było zapocone, jak, jak go rozbierałem, to tam tutaj było całe zaolejone z tyłu. Spójrzcie też u siebie, czy tam jest olej. No i to też pewnie źle wpływa tutaj na górę tego całego silnika, bo, bo ten olej wyciekając tutaj bokiem, no traci ciśnienie i te wałki nie są smarowane dostatecznie. Yy, I tyle, no.
No ja zastosowałem tam swój taki, przemyślałem swój patent, no i widać działa, bo nie leci, chyba jest wszystko w porządku, no miejmy nadzieję. No ale to ten patent zostawię dla siebie. Dobra, nie przedłużając, jak się podobało, to tam yy, dajcie jakiegoś lajka i tyle. Wiadomo, suba, no to według, wedle uznania. Myślę, że następne filmiki będą z innymi samochodami. No jeżeli w ogóle ktoś, kogoś to będzie interesowało i ktoś będzie chciał oglądać. Dobra, w tym filmiku to na tyle. Auto jeździ. Gdyby coś się działo, no to oczywiście nagram to i wrzucę, ale mam nadzieję, że już, że już ten samochód będzie jeździł. Wymienię mu olej po, nie wiem, tam pięćset kilometrów czy tam tysiąc, zobaczę jeszcze. No i auto będzie do sprzedania, no. Jeszcze nie wiem, muszę się zastanowić nad ceną, bo wiadomo, że i tak nie odzyskam tych pieniędzy, które tu zainwestowałem, ale no żeby chociaż jakoś w miarę wyjść na tym. No i myślę, że jak ktoś to kupi, no to, no to trochę tym pojeździ bez jakichś tam, bez dokładania kasy do tego, no. Tutaj hamulcówka też jest bardzo dobra, no wszystko jest sprawne, nie ma się tutaj do, do czego przyczepić. Więc jakby ktoś był zainteresowany, to, to piszcie w komentarzu, zawsze się na pewno dogadamy. Dobra, więc jeszcze raz, nie przedłużając, to było na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!